Lipcowa sesja Rady Miasta Ostrów Mazowiecka zwołana została na wniosek radnych i poświęcona została trzem tematom. Remontowi ulicy Prusa, problemowi fetoru wydobywającego się z miejskiej oczyszczalni ścieków oraz kwestii konkursu na dotacje dla klubów sportowych. Pierwsze dwie kwestie rozwinęliśmy w oddzielnym reportażu, dostępnym na antenie T V Ostrów, na stronie w w w kropka t v ostrow kropka p l, na naszym kanale na YouTube oraz na Facebooku. dwudziestego trzeciego czerwca burmistrz miasta ogłosił otwarty konkurs na realizację przez kluby sportowe działające na terenie miasta Ostrów Mazowiecka zadań publicznych w zakresie tworzenia warunków sprzyjających rozwojowi sportu w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Poprzedni konkurs odbył się trzy lata temu, kiedy to sport w mieście podzielono na dwie kategorie. Dyscypliny kluczowe to jest piłka nożna, lekkoatletyka oraz koszykówka. Oraz na dyscypliny wspierające, czyli między innymi pływanie, sztuki walki czy tenis. W tym roku Urząd Miasta postanowił zmienić również zasady finansowania. Wyszczególniono siedem zadań w ramach sportów kluczowych. Lekkoatletyka, piłka nożna dzieci i młodzieży, piłka kobieca, piłka seniorska, koszykówka młodzieży, koszykówka seniorów oraz koszykówka trzy na trzy. Sporny okazał się punkt siódmy regulaminu, który mówi o tym, że rozstrzygnięcie konkursu nastąpi poprzez wybór jednej oferty w ramach jednego zadania. I o ile w przypadku sześciu zadań w mieście realizują je tylko jedne kluby, to jeśli chodzi o Akademię Piłki Nożnej dla dzieci i młodzieży, takich klubów w mieście jest trzy. K S Ostrovia, M K S Ostrowianka i Piłkarskie Stowarzyszenie Football Dreams Passion.
W tym roku uznaliśmy, że ta dotacja trzyletnia powinna być jasno sprecyzowana co do oferty, czy najlepszej oferty, jaką potencjalni uczestnicy postępowania złożą. Sądzimy, że skierowanie tych dużych środków na jednego dużego wykonawcę, który będzie mógł współpracować ze wszystkimi pozostałymi, będzie najlepszym rozwiązaniem.
Środki rzeczywiście są duże, bo jest to sto dziesięć tysięcy złotych rocznie. W sumie miasto zwiększyło wydatki na sport w Ostrowi o pięćdziesiąt tysięcy w stosunku do poprzednich lat.
Bezpośrednio nasuwa się takie, tak, ta, ta, taka myśl, że, że, że klub, który te, te, to, to, ten konkurs wygra, który przedstawi najlepszą, najlepszą mm, ofertę, powinien myśleć właśnie o całości oddziaływania w kontekście piłki nożnej i tutaj e, myślę, że mm, należy, należy zabezpieczyć całość, wszystkie, wszystkie dzieciaczki trenujące piłkę i, i w ten sposób należy myśleć. Czy jest to lepsza droga? No jest to droga, która pozwala na pewne Standardy, tak, utrzymanie pewnych standardów. No niemniej jednak dla mnie, dla mnie osobiście jest to pole do współpracy między, między klubami na poziomie szkolenia dzieci i młodzieży, na poziomie pracy z trenerami. I tutaj, i tutaj na takim, w takim środowisku jak nasze, no myślę, że tutaj nie, nie, nie chodzi o sztucz, budowanie sztucznych podziałów, a raczej pole do współpracy.
Część radnych związanych ze środowiskiem sportowym, jak i obecny na sesji prezes jednego z klubów, wyrażali swoje niezadowolenie ze zmian formy finansowania. Uważali, że poprzedni system był dobry, a środki rozdysponowane powinny być w sposób proporcjonalny.
Wyłonienie jednej oferty spowoduje, że dwa kluby piłkarskie, które w tej chwili szkolą dzieci z zakresu piłki nożnej, będą miały bardzo, bardzo ograniczony rozwój, a w takim no, naj, najgorszym scenariuszu te dwa kluby będą musiały zakończyć swoją działalność. Dlatego nie, nie jestem za tym, ponieważ te kluby funkcjonują już bardzo długo, pracowały długo na swoją markę, znane są w Ostrowi, znane są poza granicami naszego miasta, dlatego chciałbym, żeby one dalej funkcjonowały. Kluby rozliczają się z dotacji miejskich, z dotacji budżetu miasta prawidłowo, co do każdej złotówki, czyli świadczy to o tym, że pracę swoją statutową wykonują bardzo dobrze.
Nie ma tutaj jakiejś bardzo dużej dysproporcji, jeśli chodzi o drużyny. Na przykład, że w jednej akademii jest dziesięć drużyn e, grających czy szkolących młodzież e, głównie w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej, a w drugiej akademii jest mniej. Tym bardziej problem staje się problematyczny, tym bardziej, że jeśli chodzi o dzieci, tak? Jeśli chodzi o moje zdanie, no ja uważam, że no, dostęp do tych środków powinien być równy. Konkurs sam w sobie e, w swoim zapisie mówi, że tylko jeden podmiot wygra, tak? I jakby no dla mnie, jak no dla prostego człowieka jest to jakby no jakimś tam wykluczeniem, tak? Tych dwóch akademii. E, bo mówię, jeżeli by nawet zapis był, że to podmioty, które spełnią wszelkie warunki, e, dostaną środki i w tej walce bym przegrał, no mówię, to bym czuł się jak zawodnik przegrany i walczyłbym dalej, tak? A tutaj no tak naprawdę staram się o mały zapis, ale który daje duże znaczenie.
No wiadomo, jest to, jest to, jest to duża zmiana w kontekście tego, jak, jak wyglądało finansowanie sportu w poprzednich konkursach. Jest to duża zmiana, na pewno wywołuje duże emocje i, i, i jakieś tam prawdopodobnie obawy również. No niemniej jednak wydaje mi się, że to zmierza to generalnie w, w takim pozytywnym kierunku, w, w kierunku utrzymania pewnych standardów, wysokich standardów, podnoszenia tych standardów i tak naprawdę rozwoju dzieci takim kompleksowym.
Każdorazowo przez całe dziesięciolecia w Ostrowi były konflikty pomiędzy środowiskami sportowymi o to, dlaczego mniej lub dlaczego więcej ktoś środków otrzymał na szkolenie sportowe. W te wszystkie konflikty Siłą rzeczy administracja, konkretnie burmistrz, był mm, włączany. Otóż naszym zdaniem po, miasto powinno zdefiniować swoje oczekiwania co, co do szkolenia, zdefiniować środki, które powinno miasto, czy chce miasto, czy może po prostu w ramach swojego budżetu przeznaczyć i w otwartym konkursie ofert znaleźć wykonawcę, który obejmie całe to zadanie w skali miasta.
Przed ogłoszeniem tego konkursu ja uważam, że powinno się poinformować właśnie te trzy podmioty, te trzy kluby o tym, że istnieje taka możliwość, że jest plan na taki projekt, zasięgnąć informacji, takich konsultacji i wtedy wspólnie podjąć jakąś decyzję i taki konsensus. A w tej chwili to zostało tak wprowadzone, tak przed faktem dokonanym te kluby stanęły, nie było wcześniej rozmów na ten temat, a być może te właśnie rozmowy spowodowałyby, że kluby, te trzy kluby nawiązałyby jakąś współpracę, wypracowałyby wcześniej jakieś wspólne zdanie i, i doszłoby do, do tej y, współpracy.
Jak mówił burmistrz podczas dyskusji, nie chcą stwarzać okoliczności, gdzie kluby będą się mnożyć, powielać działania i żądać od miasta dotacji, które samorząd musiałby dzielić już nie na trzy, ale na pięć, siedem bądź nawet więcej podmiotów. A nie celem miasta jest, podkreślał burmistrz, utrzymywanie cudzych stowarzyszeń.
Miasto jako podmiot, miasto, gmina nie jest zobowiązana żadną ustawą utrzymywać określony klub czy stowarzyszenie. Miasto chce finansować szkolenie młodzieży i daje konkurs na rynek. Trochę tak jak z przetargami wszelkiego rodzaju. Chcemy wyłaniać podmioty najmocniejsze. Ci, którzy są mniejsi, po prostu zapraszamy do współpracy, do kooperacji z tym, który wygrał.
Ilość dzieci, ilość zawodników generuje pracę dla trenerów, tak? I, i czy to będzie jeden, drugi czy trzeci klub, tak naprawdę w momencie, kiedy ta liczba dzieciaków wzrośnie, jeżeli któryś z klubów uzna, dajmy na to, że nie jest w stanie realizować swoich zadań bez tej dotacji, no to tu powinny wystąpić rozmowy z, in, z tym klubem, który, no ta jego oferta okaże się najlepsza, zostanie wybrana przez Urząd Miasta. No i tutaj tą, tą, tą współpracę należy rysować. No mówimy o ostrowskim e, środowisku i pytamy, czy jest to możliwe, więc generalnie e, znamy te realia i wydaje mi się, że na tych realiach trzeba popracować i je poprawiać cały czas, a to jest, a to jest droga do współpracy.
Oczywiście każdy ma inny punkt widzenia na to, dlatego uważam, że właśnie są te trzy kluby, a nie, a nie jeden, ponieważ każdy klub ma swoją wizję, swoją strategię rozwoju, swój plan treningów oraz y, no tak jak strategię rozwojową ogólną. Cel jest jeden, do którego wszyscy dążą, ale każdy ma jakiś plan robienia na swój sposób i uważam, że dzisiaj w tych czasach popandemicznych dobrze, że są takie oferty dla rodziców, że jest ich dużo, bo, bo jest to dzieciom potrzebne w tej chwili po, po, po tej pandemii i rodzice mają czasami drogę wyboru, czy tu posłać dziecko mi będzie lepiej, czy może tam. Różne względy o tym decydują, czasami sprawy organizacyjne, czasami inne, ale dobrze, że jest taka alternatywa.
A i też chciałbym to powiedzieć, jeżeli mogę, że jeżeli e, nasza akademia, w której pracuję, Piłkarskie Stowarzyszenie Football Dream Passion, wygrałoby ten konkurs w obecnej formie, e, my w, e, w ramach manifestacji zrzekniemy się e, całej kwoty i będziemy chcieli próbować e, przekonać e, władze do e, nowego konkursu, który umożliwiłby dostęp do tych środków dla wszystkich trzech akademii.
Ostatecznie Rada Miasta jedenastoma głosami za przyjęła stanowisko, w którym proszą burmistrza o usunięcie z zarządzenia odnośnie przyznawania dotacji dla klubów sportowych spornego punktu siódmego.
Będziemy to analizować. Jest stanowisko Rady, będziemy je analizować, ale przypomnę, że konkurs y, oparty jest o zarządzenie burmistrza. Właśnie w minioną środę złożone zostały oferty i będziemy badać, czy są przesłanki do unieważnienia całego konkursu. Jeśli będą przesłanki, będziemy unieważniać. Ale jeśli wszystko będzie w porządku, wszelkie procedury będą dochowane, to po prostu rozstrzygniemy konkurs.
Termin składania wniosków upłynął siódmego lipca. Na ogłoszenie wyników burmistrz miasta ma trzydzieści dni.